Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. Takie króciutkie słowo wstępu o tym, czym jest Qigong. Qigong jest praktyką świadomego bycia. To nie jest tylko zwykły ruch. Tak naprawdę to jest ruch, który pozwala tobie się zatrzymać. To jest ruch, który jest połączony z oddechem. Z oddechem, który jest głęboki, ale spokojny. Z oddechem, który pozwala tobie poczuć przestrzeń, ekspansję. Ale nie tylko twojego ciała, ale też twojej świadomości. I to jest niezbędne, aby rozpocząć jakikolwiek proces samouleczania ciała, bo przypuszczam, że wierzysz w to, że twoje ciało jest w stanie się samo naprawić. To się dzieje, kiedy zranisz rękę, to się dzieje po operacjach, kiedy twoje ciało jest w stanie wrócić do zdrowia. Ważne jest, żeby w tych czasach, gdzie jest bardzo dużo dostępu do mediów, do technologii, najnowszych technologii, żeby zrozumieć i wiedzieć też, że my, ludzie, nie jesteśmy maszynami i nie możemy funkcjonować w naszych ciałach zdrowo i szczęśliwie, biegnąc za tym, co dzieje się w technologii, w technice, w Wi-Fi, w przeróżnych technikach łączenia się między sobą. To jest piękne, bo możemy to wykorzystywać właśnie do takich spotkań w sieci, w internecie, ale jeśli chodzi o nasze osobiste ciała, to bardzo ważne jest, żeby się zatrzymać, poczuć siebie i dać sobie chociaż tę chwilę na głębszy, spokojny oddech i na poczucie swojego ciała i na spowolnienie. Slow motion. To jest taka powolna rewolucja. Rewolucja spowalniania. To jest właśnie Qigong. Dlatego dzisiaj i teraz zapraszam Ciebie do praktyki połączenia Twojego serca i Twojego dolnego dantien, czyli przestrzeni Twojej witalnej energii, życiowej energii, i serca, czyli przestrzeni Twoich uczuć, emocji. Bardzo dużo jesteśmy na co dzień w głowie, przeglądamy różne e, informacje, trafia ogromna ilość informacji do naszych e, zmysłów. Dlatego ściągamy uwagę do serca, do dolnego dantien, do Twojego ciała i tutaj zaczynamy e, być, tak naprawdę być. Bo okaże się, że kiedy zwolnisz, kiedy przestaniesz ciągle działać, to o wiele więcej rzeczy jest w stanie być zrobionych, bo przestajesz myśleć, przestajesz myśleć myśli, które blokują ten przepływ nowych idei, przepływ energii, przepływ chi, przepływ informacji i tego, co naprawdę możesz otrzymać.
Więc zapraszam Cię do praktyki połączenia serca i Twojego ciała, czyli ręka na sercu i ręka na brzuchu. Bardzo prosta, przyjemna praktyka, która przejdzie w praktykę, w ćwiczenie powolnego ruchu, który obraca chi między dwoma centrami energii, dolnym dantien i środkowym dantien. Zapraszam. Tę praktykę możesz e, zrobić w przerwie w pracy, na spacerze, e, czy w momencie, kiedy czujesz, że jest naprawdę za dużo myśli, za dużo wszystkiego wokół ciebie i potrzebujesz tylko chwilę na to. dziesięć minutek na powrót do swoich uczuć, do swojego ciała, tak żeby pozwolić, aby rzeczy się działy i być. Otrząśnij trochę swoje ciało w takim bardzo swobodnym otrząsaniu. Szyi, głowy, ramion, rąk. Okej. Zatrzyj dłonie. I zacierając dłonie, poczuj punkt Laogong. Poczuj też swoje stopy połączone z ziemią. Punktem Yang Chuan, który jest między poduszkami na stopach. Uświadom sobie też swój czubek głowy skierowany w stronę Twojej gwiazdy i poczuj swoje pionowe wyrównanie energii przepływające przez centrum Twojego ciała. Energię Matki Ziemi, czyli Ying Qi, które płynie przez stopy i zasila Twoje ciało energią karmiącą, budującą. Płynie do czubka głowy, sięga gwiazdy i spływa w dół, otaczając Ciebie kokonem światła, złotego światła. Poczuj, jak spływa w dół, przechodzi między stop, pod stopami, przez środek Twojego ciała płynie w stronę serca, rozchodzi się na ręce. Poczuj teraz dłonie na swoim sercu emocjonalnym, czyli na środku mostka i masuj je spokojnie. Weź wdech i zjedź dłońmi w dół, w okolice brzucha. Masuj teraz brzuch, obojętnie w którym kierunku. Zejdź świadomością do swojego dolnego dantien i w drugą stronę.
Poczuj, jak coraz bardziej się wycisza Twój umysł. Wracasz do ciała, jak do swojego domu. Spokojnie odłóż ręce w dół. Uświadom sobie kulę światła, którą trzymasz w dłoniach. Weź wdech, otwierając ręce na boki, jakby otwierając się na energię Matki Ziemi, połączenie z jej chi. Otwórz dłonie w stronę nieba i poczuj całe niebo w swoich dłoniach. Ściągnij je w dół. Poczuj, jak łączy się z ziemią, jak horyzont. Wdech. Zamknij całe światło wszystkich gwiazd, słońc, odbicie światła w księżycach. Poczuj, jak opływa i spłukuje wszystko, co niepotrzebne z Twojego ciała w dół, do ziemi. Rozluźnij ręce, ułóż je po boku ciała. Rozluźnij wszystkie stawy. Kość ogonowa w dół, palce w dół, nadgarstki luźne. Czuj spokój wewnętrzny. Czubek głowy w stronę gwiazdy, stopy dobrze osadzone w ziemi. Teraz ułóż swoją lewą dłoń na sercu, prawą dłoń na dolnym dantien, pod pępkiem i oddychaj spokojnie, odczuwając te dwa miejsca na Twoim ciele. Serce, emocjonalne serce i Twoje drugie serce pod horyzontem, w dolnym dantien, Twoim centrum siły i witalności. Teraz wyobraź sobie, że chi, jak małe światło, przepływa z serca do Twojej lewej dłoni, przepływa przez lewą rękę, przez ramiona, spływa do prawej ręki, płynie do prawej dłoni i wraca do dolnego dantien. Przenosi się, płynąc swobodnie do góry w stronę serca i ponownie płynie przez lewą dłoń, lewą rękę, barki, prawą rękę w stronę serca pod horyzontem, czyli dolnego dantien. Z dolnego dantien przenosi się do środkowego dantien. Znowu podążaj uważnością za tym małym płomykiem światła, który płynie przez Twoją lewą rękę, ramiona, do prawej ręki, w dół przez całą prawą rękę do dolnego dantien i do serca.
Teraz zatrzymaj się przez chwilę i odstaw swoje ręce od ciała. Poczuj, jak co się dzieje pomiędzy Twoimi rękoma a dolnym i górnym dantien. I wyobraź sobie, że światło z serca płynie teraz w przód, wychodzi przez rękę, schodzi w dół do dolnego dantien przez rękę i znów do góry przez rękę, w przód, w dół i do dolnego dantien. Możesz poczuć delikatny ruch Twojego ciała. Wdech do góry, wydech w przód i w dół. Wdech do góry, wydech w przód i w dół. Podążaj swoją uwagą, swoim umysłem, swoim yi, czyli koncentracją Twojego umysłu na przepływie energii. Tam, gdzie płynie Twoja myśl, tam, gdzie jest Twój umysł, tam płynie energia, tam płynie chi. Obserwuj ten przepływ i dołącz teraz ruch. Prawa ręka w stronę serca i w dół. Lewa podąża za nią. Wdech, wydech, wdech, wydech. Cały czas utrzymuj wizję tego małego kawałeczka światła. To może być płomyk, to może być błyszcząca perła, świecąca perła. Wdech i wydech. I wydech. Wdech i wydech. Spokojnie rozluźniaj ręce i poczuj dokładnie, jak Twoje ręce, Twoje dłonie wyznaczają kierunek ruchu. Coraz swobodniej, delikatniej. Wdech i spokojny wydech i obserwuj. Trzymuj wizualizację.
Wdech. Coraz wolniej. Wdech. Bardzo możliwe, że Twoje organy wewnętrzne zaczną czuć lekki masaż. Twój kręgosłup też zacznie się rozluźniać. Twoje barki i ręce. Wdech, spokojnie. Obserwuj. Wyciszaj coraz bardziej umysł poprzez spokojniejszy, głębszy oddech. Do tej praktyki zachęcam, żebyś zamknęła, zamknął oczy i pozwolił sobie, pozwoliła sobie na zupełny relaks. Ona będzie też wspierać Twoje serce. I spokojnie, kiedy chcesz zakończyć praktykę, robisz wdech, odkładasz dłonie, nie dotykając ciała i pozostań jeszcze przez chwilę. Czuj, co dzieje się w przestrzeni między Twoim ciałem a dłońmi. Przyjemny, głęboki, spokojny wdech, spokojny wydech. Ciesz się swoim spokojnym, wyciszonym umysłem.
Aby zakończyć, unieś prawą dłoń na wysokość serca i opuść spokojnie obie dłonie w dół. I zakończ prysznicem światła. Wdech. Dłonie otwórz w stronę nieba. Ściągnij całe niebo w dół, w stronę ziemi. Zamknij całe światło wszechświata w dłoniach, w rękach. I poczuj, jak spływa od czubka głowy przez twoją twarz, gardło, środkowy dantien, napełnia go światłem i dolny dantien. Zamknij dłonie na dolnym dantien. Weź wdech, spokojny wydech. Poczuj, jak pielęgnujesz swoje chi. Jestem w chi i chi jest we mnie. I rozluźnij. Dziękuj swojemu ciału. I połącz stopy. Dziękuję Tobie za wspólną praktykę. Jeżeli dobrze dla Ciebie zadziałała, proszę, powtarzaj ją codziennie. Powtarzaj, wracaj do swojego serca, wracaj do swojego dolnego dantien, do swojego ciała, do swojego domu. To jest Twój najlepszy przyjaciel, to jest miejsce, w którym żyjesz. Wyobraź sobie, że nie ma nic, co jest dla Ciebie ważniejsze. Tutaj bądź jak najczęściej i opiekuj się sobą. Bądź dla siebie z dużą życzliwością, jak dla najlepszego przyjaciela, bo czasem dla przyjaciół, dla tych, których kochamy, jesteśmy bardziej mili, życzliwi i subtelni niż dla siebie samych. Uciszaj umysł, uciszaj myśli, które są dla ciebie nieprzyjemne i twórz dla siebie przyjazną przestrzeń, przyjazne miejsce do życia w swoim ciele. Dziękuję Tobie za tę praktykę wspólną. Jeżeli spodobało się Tobie to wideo, to rozważ zostawienie like, e, subskrybowanie tego kanału, na przykład też podzielenie się e, ze mną i z innymi komentarzem na temat tego ćwiczenia. Do zobaczenia w następnym wideo. Pozdrawiam Cię serdecznie.